O, idziemy sobie, spotkałem. Znaczy on nas spotkał. Majster. Adaś. No, choć jakoś jako przebrany widzę. <clears throat> Gdzie tam polazłeś?
Tutaj. Ja sam muszę usiąść.
No to siadaj. Siadaj i co tam ciekawego?
To tak, budowie sobie przypalę, a wy?
Majster. I co? Do opieki chodziłeś czy nie? Co?
Ja ci mówię, dzisiaj byłem, tak ci powiem sytuację.
Co?
Wczoraj całą noc chodziłem. I chciałem sobie w nocy coś zjeść. Znalazłem sobie takie małe pudełeczko jedzenia, ale pełne, całe, no tam nie śmigane.
Nieśmigane?
I chłopaki młodzi widzieli, że grzebie śmietniku.
No. No.
To podeszli, dali mi 6,40. I mówi, będzie pan tutaj siedział? To mówię, tak. My zaraz pojedziemy, pan nam coś kupi do jedzenia. Ja mówię, no chociaż bułkę jakąś. Nie, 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 mówi. Nie, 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 mówi. Pan musi coś ciepłego zjeść. Ja myślę, że mi kupią hot doga. A wy sami kupili pierogi.
No widzisz.
Gorące.
No to dobrze.
Ale mówią tak, ale my tutaj będziemy stać.
<clears throat> No.
Tutaj będziemy, mówi, stać, aż pan to mówi zje. Bo pan zaraz gdzieś pójdzie do kolegów i koledzy panu zjedzą.
No, no. No widzisz. To dobrze.
Zjadłem. Tak się dobrze czułem, że ojej, całą noc chodziłem.
Ty, a ty. Dobra, a ty do tego mopsu będziesz chodził czy nie będziesz? Czy ty masz zamiar coś robić czy nic?
Muszę iść, no kurde. Tylko chcę właśnie też.
Dobrze wyglądasz.
Chcę tylko te majtki, łapka mi da, spodnie.
Na łapkę ci było, zjebałem go.
Teraz wchodził, jak wchodziłem.
No człowieku, z rana
Bo ja całą noc, ja spałem, a nie to, że byłem pijany. Po prostu spałem, bo ja całą noc nie spałem. Całą noc.
no, przylazł do mnie. Przylazł do mnie, idziemy gdzieś tutaj. No przylazł człowieku dzisiaj znowu i puka, i puka, i puka, i puka. I mówię, no kurwa.
On nalony jest.
Ja mówię, człowieku, mówię tobie tyle razy, czego ty przychodzisz, będziesz tu z samego rana, mówię. Mówię, tutaj mieszkają, kurwa, normalni ludzie. A ty łazisz, mówię, tu pękasz po drzwiach. Zapalić daj, zapalić daj. Mówię, a jak nas nie było, to co? A wiesz, a wiesz.
Słuchaj, słuchaj.
Ale mu tłumaczę, tyle razy nie przyjłeś.
Po nocy się chodzi, jest tyle petów, że sobie nawet nie wyobrażasz. Miałem to, nie mam tego. Tam jeszcze kilka mam na tym.
No bo wiesz, kilka. O, tutaj mamy kościółek.
Nie no, muszę usiąść, kurczę.
Mi się nalatałeś, tak?
Tak. Załatwiłem tak. Flaszkę rano dzisiaj byłem, to z Michałem wypiłem. Dwie, znaczy dwie, bo rozrobiłem na trzy
Dalej siorbiesz.
i ostatnią z ojcem. Z Józkiem. Nie to, że ja piję sam. Co ty?
Józek też chlał?
Co?
Józek też pił?
No jak to nie?
To ciąg gada, że nie pije.
No ja, kurwa. Widzisz?
Tragedia.
No. Ja to mówię, po pierwsze, że pij, to pij.
A ten pojechał chyba, nie? Krzysiek chyba pojechał. Wczoraj widziałem, szedł tutaj z jakimś gościem.
On miał wczoraj spać takiego Ryśka.
No i z nim szedł chyba, taki starszy gościu, nie?
No.
No, to z nim poszedł tam, o.
Nie wiem, czy pojechał, czy nie pojechał.
Wiem, bo widzę, pani idzie. Pani idzie. No idziemy. My. <coughs> Dobrze, kurwa, chłodnie się zrobiło. Ty do mopcu jutro wal.
Spróbuję.
No nie spróbuj, tylko idź.
Spróbuję, ja nie mówię, że pójdę, bo nie chcę nikogo kłamać. Trochę się myłem.
No to co,
Wiesz.
ciężko iść.
Jeszcze chwilkę sobie muszę usiąść.
A siadaj.
Chwilkę.
A tutaj o te dary dają chyba, nie?
Co?
Tutaj chyba te dary dają. No moja pani podąża.
Tak.
Aha, jedzie, o. Idzie.
Jutro Michał ma mi dać trochę pieczywa, mówi, bo on taki przyjeżdża Szepkowski tam koło tego, koło Livio. Wiesz gdzie tam,
O, ja tu to nie znam. To.
no na Kościuszki koło szkoły, w tym sklepie jest.
No idź, idź. Leć, leć. Tam do kogoś karetka chyba Zaraz przyjdzie.
Bunia!
Ale zaraz przyjdzie ci.
Bo żebym
Ale żeby zdążył.
zdążył.
No.
No to jeszcze z 5 minut i...
Tędy będzie szedł, nie?
No.
No widzisz.
Ma mi dać pieczywa, Michał, bułek,
Ja nie wiem, czy on ten telefon ma, ja bym do niego zadzwonił, bo dla mnie ten by się przydał.
wózek.
Wózek, bo ja muszę na działki tam, wiesz.
To poczekaj, ja go jutro spotkam, bo i tak się musimy spotkać, bo te pieczywo mi da.
No bym pojechał, muszę to pozawozić trochę i na działce zacząć muszę robić już.
No wiesz, zawsze robota jest.
Przecież tam jeszcze roboty jest. To jest roboty, jest trochę.
Na działce jest zawsze robota.
No wiesz, widzisz, żebyś tu normalnie ten jechał. Ten tu wziął.
No ale słuchaj, ja wiem, każdy mi to mówi, no ale każdy tego sam wiesz, jak to jest.
No ja wiem, wiem.
Ja muszę swoje odpić, ale wiesz, jutro będę chciał, a to byś musiał do mnie tam przyjść. Albo się spotkać w parku, się będziemy się umówić.
No.
Byś mi te cegły poszukać. Ja wiem, gdzie są skrzynki.
Jezu, tam tyle cegieł jest, chłopie. Czy to, żebyś te cegły
Ja bym sobie tą miskę umył, ja bym sobie tą miskę umył. Józka bym poprosił, żeby poszedł po wodę do rzeczki, ja bym z nim poszedł, tylko żeby strzegł, bo ja nie zejdę, bo ja mam...
No, a tu do jeziorka nie możesz się wykopać?
Nie, już głupio mi jest.
Jak głupia, to już nikt nie kąpie, nikt.
Tu wiesz, miskę mam. Ten ma żel i będzie cały umył. To mi jest brak raz. Gaci, koszulkę mam.
Idziemy tam powoli, w tę stronę.
Chodź, ojcie.
Co? No powiadaj. Idziemy tam do nich.
Idź, co? No nie, bo muszę się umyć, bo muszę naprawdę iść do tej Hani, do środka, żeby mi Relanium przepisała. Bo ja mam to cały, to są u mnie całe leki. Nie co tydzień, tylko tam co jakiś czas.
No widzisz, ty powinieneś brać takie rzeczy.
Co?
Powinieneś brać.
Żeby to odstawić.
No widzisz.
Jak ja to odstawię i muszę...
Ale ci mówię tyle razy, byś ustawił. Taki fach masz w łapie.
Ja wiem, że ja mam.
Tu, tu robota, tu, tu. Jak co, tu byśmy sobie razem ci tam pomagał, czy coś. I chłopie już by się czasem by sobie wynajął.
Ja bym... Tylko że muszę znaleźć jakieś takie miejsce, żebym ja to ze 2 dni wyleżał. Sobie bym załatwił tak. Soków pomidorowych,
No ja wiem, wiem.
mleko,
A tu gdzie? Soki pomidorowe? A, bo to jest dobre, dobre.
to jest potas.
No ja wiem, wiem.
Mleko, no i coś do jedzenia. No. 2 dni.
Podstawa.
I te tabletki mam i
Widzów pozdrów, bo ich nie pozdrawiasz.
pozdrawiam widzów wszystkich, co mnie oglądają.
No widzisz. No widzisz, Jacuś pozdrowił widzów. Temu Jacuś, Adaś. Adaś, no jaki Jacuś?
Czy ja ci wspomniał?
O, moja pani se stoi.
No twoja pani, no. Zawsze ten sam tekst. Moja pani stoi.
No a czy ja, to już nie jego chyba, nie?
Kurwa, zielony znowu naskoczył.
Gdzie?
W pałacyku.
Podobno łapka go przyprowadził.
No.
Ja?
A.
No. Nikt nie je.
Nie bój się. Dzisiaj wszystko podobiłem. Posprzątałem, tylko nie pomyłem.
Dobrze, byłam w domu, widziałam.
Wykładzina wyczyszczona, wszystko porobione.
Dobrze, widziałam, a to po sobie posprzątałam.
A samego rana chociaż się trzęsłem, ale się chociaż ogoliłem i głowę umyłem. Co z tego się umyłem, jak już głowa mokra.
A ja co? Zobacz, ja mam włosy mokre.
To bez czapeczki, bez czapeczki.
A nie lubię. A ty czemu ty w czapeczce?
Pozgolić. A ja, bo ja o.
<laughs> No właśnie, tylko tyle co.
Ja mówię ci, a Zosia co spotkałam, to...
Nie, Krzysiek. Krzysiek, ale nie, Krzysiu.
Wiesz, ile mi przeszło zadłużenie za mieszkanie? Ja nie wiem.
No ja też nie wiem.
Muszę iść teraz do chałupy
No?
Ile dużo?
prawie 1000.
To co to
970. Co?
Pójdziesz do Zalewskiego, to kurwa to...
jest?
Nie.
Muszę iść.
To nie jest dużo.
To dzisiaj już z nim gadałem.
1000 złotych.
1000 złotych mają, bo jeżeli, ale
To co to jest? Ja myślałam, że jest może...
Ja też myślę, 10
to nie jest twoja
Ja
tysięcy, kurwa.
własność chyba, nie?
też myślałam, że jest 10 tysięcy.
Nie, to jest socjalne mieszkanie.
1000, to tam był.
Ale to też...
To też mogą mnie wykrzanić na łynę. Rozumiesz to na
Na kontener.
No i będziesz pływał po łynie, kurwa, co ci zależy?
kontenerek. Idź, za ciebie do fontanny tam walę, to
Nie, nie trzeba.
Nie, 1000 to niedużo jest.
no właśnie. Nie,
To.
Ale ty na socjalu to jest,
ale Ewa, tak się tylko gada, co nie?
Ta
Że nie dużo.
na socjalu to jest...
socjalka to jest, ale już zaraz trzyletni okres ochrony.
Kurwa, ja palę teraz papierosa!
Ja też palę.
Miałeś być z łapką. Nad jeziorkiem.
Ty, ale nie.
Łapka to u ciebie był.
Coś powiem, ale uspokójcie się.
Jak nie, nie, nie. Co wczoraj mówiłem?
Taki chuj tutaj przyszedł i z nożem, kurwa, do mnie wrócił.
No.
Mariusz?
Uderzył mnie nożem, ale nie tak, tylko tak wiesz.
Daj mi zapalić. Znaczy nie.
Ale to młody, stary?
Nie.
Jak Mariusz?
Ja z nim zapalę na półkę, dzięki.
Nie.
Marcin?
Nie wiem, kurwa.
Ten, co dzisiaj z jakimś gadałem, że po 12 latach wyszedł z tego, jak to się nazywa, z domu dziecka.
Nie wiem, on nie wie, ja tam nie podchodzę. Nie, on z więzienia wyszedł.
Nie, on,
To ja nie.
I miał nóż podobny do twojego.
nie.
Jaki nóż?
Taki miał, kurwa.
Pokaż go jeszcze raz.
Ja nie noszę z sobą noży.
Masz, masz, masz.
No nie mam, kurwa, ci mówię, że nie mam.
A ostatnio miałeś.
A to było ostatnio, a to ostatnio nie miałeś koszulkę.
To jest też taki nóż.
Krzysiek, ale ci mówię, jedną mnie, kurwa, nie
Nie wiem, Adaś
Miał tu
ostrzegł.
mi powiedział.
tatuaże?
Nie wiem.
No.
Znaczy Adaś dzisiaj był normalnie, jak go spotkałam, to był trzeźwiutki.
Trzeźwy byłem, kurwa.
Tak.
No.
A przez 5 minut pijany?
O, członka.
A ty jak jest?
Normalnie, ja tylko dzisiaj wypiłem 6.
O.
Załatwiłem 6 piw. Co was widziałem, co nie? Poszłem, znajomy spotkałem, co nie? Przy żabce to postawił zaraz po 2. Z Janowca Kościelnego.
Takie on ma znajomych jest, nie wiem.
No, Jezu, tyle lat byłem wychowany w Janowcu.
Jezu, gdzie to nie było niewychowane? W więzieniu.
No, a ty gdzie?
Nie no, był.
Nie.
Mówię ci, siedzę za daszem. I ja powiedziałam, że nie chcę widzieć tych gnoi stamtąd.
A kto tam teraz siedzi?
No ten, Dawidek i Józek.
A.
I tam jeszcze jakiś trzeci się wprowadził.
Kto?
Nie wiem, bo właśnie Adam nie wie kto to. To z nożami skacze. Ja tam nie podchodzę w ogóle.
Ja powiem, kurwa, nożem, ale tak nie tak, wiesz, że ostrzem, tylko tak.
Nie przeklinaj. No. A co, z Nidzicy czy nie z Nidzicy?
Nie znam go.
Nie wiem, nie widziałam.
Ja to nie wiem.
Ja tylko widziałam, że już...
Ja tam nie chodzę, to tam nie wiem.
Ja tam nie chcę chodzić tam.
No, my też nie chodzimy, bo to nie...
A to tam krzanie to.
A czego tam łazisz?
My to się chyba...
Słuchaj, ja ci powiem, już wolę tu nie pić, iść se na skwerek albo nad jeziorko, jest chociaż spokój. Tu słyszałem, dzisiaj znajomy mi gada, bo co ze mną piwo pił, co nie? A ten, bose nogi, co nie?
Nawet.
Gołąb.
No.
Mówi, z każdej strony policja dwa radiowozy jeździły
To tak jest.
Mhm.
dzisiaj.
Tak?
Tak gołąb mi powiedział.
Choć tam policja co chwila podjeżdża.
No.
No to niech podjeżdża właśnie.
No.
Ale to...
Aż kiedy wykrzanią ich całkiem i będzie święty spokój. A jeszcze niech ogrodzenie zrobią, to już w ogóle nie wejdzie.
No właśnie, nie wiem, czego oni tam łażą.
Podobno tu się wykupiono, tylko może tamten jeszcze, wiesz, za mało ma many, żeby co robić.
Nie, my tam nie chodzimy, tam
Ja tam
Ja też tam nie
co mnie to obchodzi?
też nie chcę chodzić, bo tam jest
chodzę.
Nie?
wiecznie bijatyka za awantury, wszystko.
A, jak od was Łapka szedł, co nie?
No.
Co go mijałem, to siedział przy tym, na rogu przy parasolach, albo poszedł koło Biedronki tamte nad jeziorkiem.
To ci może z Adamem będzie na jeziorkiem.
A wiesz co to...
A ty gdzie spałeś, Adaś?
Tam
A tam wstałem. Wstałem rano.
Przez wczoraj Zuśka cię widziała, jak z nimi szły, znaczy wracałeś od Łysej.
Tak.
No, ja dobrze mówię, wczoraj było, przed ósmą było.
Ale dobra, on nie pamięta, tak?
No.
Ale słuchaj, on był dobry, bo miał pieniądze, tak?
Dajcie mi spokój.
Dobra, posuń się.
On miał pieniądze, dlatego był dobry.
No.
A dzisiaj go nie lubię.
Bo jak ma pieniądze, to wszystko. Przecież wczoraj kwestował, to zarobił.
Kwestował.
No i co? Łapka też kwestował i ten śmierdziuk, to śmierdziuka teraz spotkałem koło Stokrotki.
A to ja go widziałam też.
No stoi, widziałem.
No i zarośnięty, że co. Cały siwy.
Ale my tam nie ten. My tam nawet nie podchodzimy.
Ja tam nie chcę podchodzić, przestań.
A wiecie, ostatnio go spotkałem, a pamiętasz co szlym na butelki za kinem, co masz te stanowiska, co nie?
A, nie, to jest stragany, ale był przebrany, no.
Ale już on brudny łazi. Niby przebrany był, ale już teraz to tam ile?
Ale co z tego na dzień, dwa. Tam spało.
Parę dni i...
Wiecie co? Coś wam powiem. Ja chodzę na te jeziorko. Jest tyle butelek, ale mi się tego nie chce dźwigać, kurwa. Uwierzcie mi.
A kto ci przyjmie te butelki?
A gdzie sprzedasz?
Gdzie? Łysa nie przyjmuje.
Ale z Michałem ma układ.
Michałowi, Michał będzie miał prowizję, kurwa.
Ja. I da ci jedno piwo jak Zuszce za 24 butelki. No, bo taki dał.
Tak?
No, 24 butelki dała, co nie?
No, jedno... Nie, piwo mi kupił i dał mi 2 złote na piwo.
A on jej jedno piwo kupił.
Wiesz,
To jest sobie śmiechu warte.
Busia, jest tyle butelek, jak ja chodzę po mieście tam całym, po tym, jest tyle butelek, że ja mam ich z 50 zbierał.
Ale po złotówce butelka była.
Wiesz, co ci powiem, puszki, ale są część blaszane tam na skrzynkach.
Są to ja się znam na
Ale...
No.
tym, bo
Poczekaj, powiem prawdę. Ty byłeś tam nad jeziorkiem, tak?
tak.
A w parku to ja już zaczęłam zbierać puszki, to ty podeszłeś. I zbieraliśmy razem.
No.
A później na drugim razem to ty podeszłeś, bo my razem zbieraliśmy puszki.
Gdzie idą?
Kto tam idzie?
Józef G.
A, idzie już ekipa, tak?
Józef Szymański młody.
No to co?
No to nic, to mówię tobie.
To niech idą. To niech nie podchodzą.
Nie, to nie podejdą. Nie, nie podejdą.
Proste.
Ale nie tamtą stronę weź. Bo drzwi popało.
A jeszcze nie widać nic.
Jeszcze jest jedna sprawa. Jeszcze trzeba iść na zamek, ale mi się nie chce.
A co tam na tym zamku?
No tu mówi nam.
A, festyn teraz jest Ewa.
Na zamku
Czy
Wiesz co?
jest
jutro ma coś być?
No jutro,
w cholerę.
Jakiś rap?
bo dzisiaj obstawiali ta ulica, gdzie masz te parasole, co nie będzie zamknięta.
Jakiś rap
No,
A nie, Rap
festiwal?
no, no.
Festival, tak, dobrze
Rap
No, no, no,
mówisz,
festiwal, no.
no.
Widziałam właśnie.
Ulica Zamkowa i ta, Murarska, nie?
I to tam będzie do 23 chyba coś tam.
Trzy zespoły podobno
No.
Jakie cztery?
mają być. A może i cztery, nie wiem.
A czy nie zespoły, tylko raperzy mają.
No. Tam gdzie ten...
Murarska, to tam jest Murarska.
Tak, Murarska, gdzie kiedyś był sanepid, ten stary ten...
Tak. Tam gdzie napoje pitne to są. No.
Jakie napoje pitne?
Miody pitne.
Znaczy miody pitne.
No.
No, nie ten pierun.
<laughs> Napoje pitne.
Jakby to ozwali. No. To raz piłem, ale słodkie.
No, raz piwo. Mhm.
Jest tyle rzeczy do...
Napoje pić.
Napoje pitne.
Jest tyle rzeczy do zdobycia, tylko trzeba iść.
A co ja mało znalazłam tutaj w parku? Mówię szczerze.
Ale to jest ważne.
Słuchaj, nie to, że puszki, ale tak, idziesz rano i tak.
Jeziorko, zamek jest.
Na zamku tak nie znajdziesz, bo oni samego rana już sprzątają.
Jak to nie?
To trzeba iść bardzo rano, bardzo rano.
Byś musiał o trzeciej, czwartej rano iść.
Tak. I tak.
Musisz iść do
No.
Dwie flaszki 0,7 stały w reklamówce, a nie mówię o puszkach, 0,7 stały dwie, nienaruszone.
Kasiok i to masz pełno puszek.
I co znalazłam jeszcze? Trzy całe, a z tobą znalazłam jeszcze trzy całe piwa, dwa całe piwa znalazłam na fontannie. Ja to tylko iść przez park.
A co, wtedy nie pamiętasz?
No trzy piwa.
Trzy te perły, co znalazłem rano.
Trzy perły, co się zdarły.
Nie, rano trzeba iść, ale bardzo rano.
Co?
Trzy perły, co się zdarły.
No.
To o której trzeba tak o czwartej iść, nie?
Nie, my, która byłem?
Nie.
Później?
Po szóstej.
O.
Ale nie, bo wtedy Michał nie chodzi.
No. To było chyba w poniedziałek.
Bo Michał jest, wiesz, szybszy, a wiesz, jak nie mogę spać, to tak druga
Bo podobno na pałacyku spała. To nie chodzi.
w pół do trzeciej to już łazi.
A ten pojechał, co miał do tego Marwałdu jechać?
Przyszedł?
Nie wiem.
Chyba pojechał, jak go nie
Nie wiem.
Nie widać go?
ma. Nie widać go, to na pewno pojechał.
Musiał.
Miał 28, to wczoraj musiał jechać.
No to wczoraj, no.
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 No, pojechał.
Na pewno pojechał. Zresztą on ma miejsce cały czas, to jedzie.
Lepiej dla mnie sobie.
Pewnie.
Boże, co on miał to za życie?
No.
Normalne, lepiej dla mnie.
To jest życie, kurwa.
Nie.
Ja już...
Pewnie. A ty co?
A ty co właśnie? A ty co?
Weź mi...
Widzę pod koszulkę ma zmienioną.
Tak, tylko wiesz co, spodnie nie będę nic mówił, dobra?
Łap, ty. Przyszedł taki chuj, nie wiem, kto jest.
Tu przy kontenerach ile jest ciuchów?
No, u ciebie.
Ty, ale Krzysiek, taki jest chuj, to się do mnie przypadł, z nożem do mnie.
No.
A ja mówię o tobie.
Weź. Tak, ale posłuchajcie.
Ja ci już nie dam spodni, bo nie mam. Ja już chodzę w różowych
Ale poczekaj, niech on powie.
Ale nie ten spodni.
dresach swoich.
Dobra, niech powie coś.
Jest taki tam chuj.
A się w ogóle nie podoba.
Uderzył mnie nożem, kurwa. W głowę.
A nie ten ćpunek.
Nie, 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 nie.
Jakiś na rowerze podobno. Tak?
To tam oni objęli teraz wszystko.
Tak.
Tak.
No.
Tak. Ja powiedziałem, że już nie, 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 nie.
Ja powiem ci szczerze tak, prawdę. Ja na początku sama tam byłam.
No sama byłaś, nie?
Sama byłam.
No.
Później wziąłam Adasia.
No.
I później ten, on wziął łapkę, a łapka zaczął z wszystkich ściągać. A łapka to jego góra jest, tak?
No.
Jego apartament. On to wykupił.
Łapka artysta.
Ja to mówię tak, dobra, dopóki jest ciepło. Niech tak przyjdzie październik, listopad dopiero. Nic szyb tam nie ma, nie nic.
Słuchaj, ja weszłam na górę, kiedy to było? 3 dni temu. Długo nie było. Wiesz, że on spał w tej rynnie. Znaczy tej rynnie, to zjeżdżanie dla dzieci.
Zjeżdżalni spał.
No. <laughs> I słuchaj, ale tak, nie ma kocy, nie ma nic. Wszystko mu pozabierali.
Nie.
Krzysiu, ale jest, dzisiaj przyjechał jeden chuj. Ja bym poprosił cię, żebyś z nim zrobił porządek, bo jest kurwa, ja bym się z nim nie pierdolił. Tak.
No to czemu się nie pierdolisz z nim?
Nie, nie mam siły, kurwa.
On nie ma siły, żeby...
O tym udarze, kurwa, no.
No powodzenia, mhm.
Tylko jak on nic złego nie robi, to...
Robi złego, kurwa. Co będzie na mnie krzyczał, kurwa? Z jakiej racji, kurwa?
Dobra, powiem ci jedną rzecz, teraz przy nich powiem. Co? Że cię szukałam całą noc?
Tak? Nie, znalazłam cię dopiero nad ranem. A, dobra, spokojnie.
Słuchajcie mnie, ja...
Dobra, teraz ja mówię, dobrze?
Powiem,
Dobra. Spałeś tam, zostałeś na ławce, tak? A tam ci do mnie z gębą, że ja cię zostawiłam. Ja cię nie zostawiłam, ja chciałam cię podnieść.
widzowie, posłuchajcie mnie.
Widzowie, tak.
Tak, spał w cieniu, było dobrze, bo było mu za zimno, to przeniósł się na słonko, to go jeszcze bardziej rozgrzało.
Tak. I przeniósł się na słońce. O, i później do mnie z pretensją, że ja go zostawiam.
Ale sobie chodzę na puszki, na te, ja mam swoje...
Ja go nie zostawiłam. A, jaki ty jesteś idealny teraz, nie?
I czemu tak krytykujesz mnie?
No bo czemu się do nich nie odzywasz?
Bo się boi.
Czemu? Bo się boi.
No, o to chodzi. Bo by powiedział jakie słowo, to by w łeb dostał i tyle.
Pikulik siedzi.
No. A co, myślisz, że nie wiem?
A co, myślisz, że nie wiem?
Mało razy ci pieniądze wzięli.
No bo go wyczuli, że jest.
Ale to... Ale ja nie wysyłają go na, wiesz, na kwestię, wiesz po co, żeby on...
No pewnie. No.
No.
Żeby załatwiał na nich.
No.
On mi załatwia, ale ja później...
Jeszcze dla nich.
Ty,
Tak, dla nich.
No.
Jeszcze dla nich załatwiać.
wiecie co?
Tak.
Powiem wam teraz prawdę szczerą. Idź na kwestię, bo ja umiem. Ale wujek mój mnie spotkał tutaj w Lidlu. Jak mi wpysk dał, kurwa.
Aj, Ewa. Pokaż tę rękę.
Już mu się zagoiło trochę, bo ja
No,
Ale
widziałam wcześniej.
zagojone.
ropiało mu, wiesz jak mu ropiało?
No.
Jak mi wujek wpysk dał, mówi, jak cię to kurwa zobaczę, aż przejebane.
No to normalne.
No, nie mogę pracować.
No.
Nie chcę, bo ja umiem.
No ale oni ciebie ganiają i widzisz.
Tak, oni
No.
Dobry.
wykorzystują, wiesz.
A co było z Mariuszem? Przecież z Mariuszem było to samo.
No. Kurwa. Z Mariuszem, jak poszliśmy we dwóch, my mieli tak.
No. Młody to samo.
Kasę, mieliśmy jedzenie, ale
Ale to możesz się z tobą nie ty.
No.
też ja.
Kwestowo. Dobre określenie.
No.
No a nie, bo kwestia, wiesz co, ja to się na odwrót nauczyłam, ja tego słowa nie znałam.
Kurwa mać. Kwestowałem, o
Chodzi ci goście, chodzi o
A jak
Boże.
pieniądze.
od Józka?
Mariusz se pojechał wózkiem, a ja już do ludzi, kurwa.
No.
No.
Kasy mieli tyle, kurwa, że...
Nie. Nie, Mariusz do mnie mówi, <clears throat> ty mnie Kryśka podwieź, a ja się załapię.
Tak.
<clears throat> Bo się nie dało rady z tą wózkiem.
Mariusz był, widział. Mariusz był taki.
Mariuszowi to zawsze dali 50, stówę tam pewnie
Jemu zawsze dawali, nie?
Tak.
tego.
Tak.
On miał tyle pieniędzy, że to...
Ja to musiał chodzić, ale wiesz, ale...
Ale później jak od Józka chłopak go woził, ten co kieruje za Mariusza, to wszystkie pieniądze mu brało.
No ale... Ty. A powiedzcie mi, bo powiedzcie mi, ty, to jest prawda, że on dostał w żywocie?
Nie wiem, tak Józef powiedział.
A skąd mam wiedzieć?
A skąd Józek by wiedział?
Wiem, że pobił Mariusza, okradł go, zabrał mu telefon, okradł go na duże pieniądze, a kto go podpalił, to nie wiem.
A nie wiadomo, czy jeszcze go nie podpalił. To też nie wiadomo.
Właśnie, Krzysiu, to jest to.
No ale ktoś tam siedzi za niego, tak? Ktoś tam.
On siedzi.
Łukasz.
No.
Tego Józka syn.
Syn.
No. Ja to tam nie wiem, tylko wiem, że jest zamknięty.
Z tego co dowiedziałem się od małolatów, że on ma dożywocie za to, że go podpalił.
Ja to nie wiem. Nie.
Może.
Nie, może i to być, wiesz.
Wiesz co, to nie...
Nie wiem, czy to jest prawda,
Ale
Ja to tam nie wiem, bo ja
czy nie.
Ja też nie wiem.
tam nie będę się
Robert, no
Ja nie wiem.
wypowiadał, bo nie znam, nie?
coś takiego, jakby coś było, to nawet w gazecie Nidzickiej by pisało.
Nawet,
Pisałoby.
Tak?
Pisało?
Pisało?
Nie, pisałoby.
No pewnie, żeby pisało.
ale
Bo nieraz się, że a tam zatrzymali kogoś i tego za kradzież
No, pewnie.
nawet
No.
czy tam coś, nie?
jego ojciec powiedział mi,
A skąd on by wiedział, Jezus Maria, tam.
Adam, on dostał dożywocie.
To są tylko takie przypuszczenia, nie tam.
No?
No, a nie.
To kiedyś będzie wiadomo, nie?
No.
No co, ja pytałam się tego Łukasza, tego policjanta. On powiedział, że sam się podpalił. Nie może, że sam się podpalił.
Niemożliwe,
Nie.
Tam nie, nawet gdyby to nie ma takiej nawet możliwości.
co wy? Co, kurwa?
Robert, druga je opcja. On zawsze wózkiem wjeżdżał do środka, tam do garażu. A ja przechodziłem, bo wtedy
No my też przychodziliśmy, nie?
My żeśmy też właśnie to głośno było,
szłem, co nie, do baby po
To
to wózek stał na
papierosy,
on mi powiedział.
podwórku.
a wózek stał na zewnątrz.
Ale ni szarf nie było tych zabezpieczających, nic nie było.
Nic, nic.
Tam kto chciał, to łaził.
Nic, nikt nie było, nic nie. I po nas jakiś facet przyjechał samochodem na olsztyńskich blachach.
Tak.
No.
I zdjęcia robił.
Coś tam zdjęcia porobił i pojechał.
To może prokurator.
Może. Ale to też sam.
Ja to przechodziłem, co Zuśka przynosiła mu te koce, materac, co nie, to tylko zostało z tego sprężyny, nic więcej.
Ja to nie wiem, ja gdzieś... No ma teraz kołdrę, przyniosłam poduszkę.
No. To tylko co, z materaca tylko sprężyny były. A potem za parę dni to już wszystko było wyczyszczone. Nic nie było.
Nie.
My tego wózka nawet nie było.
No też nie było.
A ten wózek to gdzieś tam <coughs> jest taki wjazd dziwny ten.
Może ktoś wziął, wiesz?
To koło tego rybnego, ten wjazd. To w podwórku ten wózek stał.
A to tam jeden taki Gerard
A ten Majger też nie żyje,
Nie, to
mieszkał.
słyszeliście?
ten sam wózek stał.
Co?
Ten Majger, ten dziadek na wózku.
To Gerard.
Gerard?
Gerard, no to nie żyje.
Nie żyje?
Nie żyje?
Nie, podobno nie.
Ło. To Oksana będzie płakała.
No, nie wiem. Nie wiem.
No.
On nieraz ten wózek na zewnątrz stał jego. Bo on mieszkał chyba na parterze.
To, ale to ten, nie, Krzysiek, znaczy prezesie, to ten sam wózek, co był za garażami.
Ja?
Tak?
Ten sam, no. Bo ja patrzyłem.
Wiesz, to on miał rączkę taką sklejoną.
Tak.
Tak. To pamiętam. To wiesz, to jak trzymasz, to miał rączkę.
Może, może.
No bo też nie widzieliśmy, to głośno, straż była, policja pogotowie, a wiesz, tam to niedaleko.
No.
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 To żeśmy zaszli faktycznie. Wózek stał na podwórku. Przy samym wjeździe zaraz.
Niemożliwe jest, bo tam był taki krawężnik,
Nie, był wysoki podjazd.
Ale to nawet gdyby...
kostka była.
Nie, to gada o czym innym.
No, ale to sam by na pewno nie wlazł, jeżeli, no.
Nie.
Nie.
<coughs> Ja to tam nie będę się wypowiadał, bo ja tam nie znam, nie?
Tego to jakoś nie wypowiadam, bo nie wiem, to po
Nie wiem, ja
Ja tam nie znam,
co to gada.
tylko pytałam się, nic do nic i sprawa zamknięta.
to co ja będę gadał?
No co?
Kiedy pamiętasz, kiedy my go ostatni raz widzieli?
Ale posłuchaj, on nie powiedział, <coughs> tak myślę, pomyślę sobie, że bezdomny to wcale się nie interesuje, tak?
A ja mówię tak jedno, za wcześnie wrócił, bo wrócił na początku marca, a do czerwca miał tam siedzieć.
1 marca.
Ja to nie wiem, nie wiem.
Też nie wiem.
No słuchaj, ja przyniosłam koc, kołdrę, poduszkę.
Ja tam...
Wszystko, bo było zimno w tym garażu. A jeszcze były przymrozki.
Były przymrozki, przecież wtedy kobieto jeszcze w piecu paliłem.
No i co?
To pieca jeszcze nie rozebrałeś?
Nie, on się sam rozbiera, bo
A dlaczego mam rozebrać, co?
No skąd mnie wiedzieć?
No, piec jest do tego, żeby palić w nim, a nie rozebrać.
on się rozbiera do komina.
Rozbebrać piec.
No nie, nie mów.
A ja coś mówił, że będzie, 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 bo przylazł i tam zaczął gadać, nie?
Robert ma...
Że ty będziesz z nim nad jeziorkiem.
A ja wcześniej miałam, też miałam białe
Gdzie?
Nie no, tak mówił.
pojemniki. Ale dostał ja coś opierdziel sobie.
Nie.
Bo to nie był znowu zaczepiał. A to do niego podeszła, powiedział, chcesz jeszcze raz coś mówię?
On każdy małolaty zaczepia. Ostatnio mu kulachę połamno.
O kurwa jest.